Cześć Jurek. Dzień dobry.
Cześć, witam.
Mój głos. Bo mój zatrzymujesz głos na co inny. Chodź, idziemy.
Jednak przyjechałeś na dożynki.
Jasne, pewnie.
No a ty, no, a ty myślałeś, że kto?
Z wdzięcznością przynieśliśmy do świątyni owoce ziemi.
Ciężkiej pracy. Chcemy we wspólnej modlitwie podziękować Bogu za sprzyjającą pogodę i obfite tegoroczne plony, rolnikom za trud, wysiłek i pracę, z której wszyscy korzystamy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Witam bardzo serdecznie na naszej mszy świętej dziękczynienia. Witam tym radośnie, że niebiosa błogosławią. Pan Bóg dał przepiękną pogodę. To za waszą wierność i ofiarność, kochani parafianie. To za to, że jesteście ludźmi wielkiego formatu. Ludźmi, którzy wiedzą w Boga i wiedzą, co jest najważniejsze w życiu. Którzy czczą Jego Przenajświętszą Matkę, Fatimską Panią, która opodal wieńca żniwnego patrzy, patrzy i cieszy się, że dary tegoroczne, plony, przynieśliście do świątyni. Kochane matki, które wiłyście wieniec, przyszliście tutaj dzisiaj, ale ile on pracy kosztował. Święto Dziękczynienia. A jeśli święto Dziękczynienia, to trzeba podziękować. Nie podziękowałem, a często zapominam. Pani Mirosławo, dziękuję Pani serdecznie za pięknie ukwiecony kościół kwiatami, które Pani przyozdabia tutaj, nie tylko w sobotę, ale przychodzi Pani w tygodniu nieraz. I ten kościół tak pięknie wygląda, to jest Pani zasługa. Dziękuję Pani serdecznie z głębi serca kapłańskiego. Niech Bóg Trójcy Jedyny błogosławi. Pani Wandziu i Pani Ulo, dziękuję serdecznie za przewodniczenie temu wieńcowi, że każdego roku przychodzicie tutaj, gdzie są złożone u nas na plebanii stumenty na wieniec.
I każdy kłos, który tutaj jest, to jest owoc pracy rąk ludzkich, matczynych rąk, które całuję raz jeszcze i dziękuję Wam i tym paniom, matkom, które Wam pomagały. Bóg cieszycie z pomocą. Dziękuję Wam i Waszemu prezesowi za ogromną życzliwość i chęć pomocy zawsze, ilekroć potrzebuję takiej pomocy. Dziękuję ślicznie. Łomniczanki, raz jeszcze Wam dziękuję, że jesteście z Waszym opiekunem, panem Józefem Borewiczem. Dziękuję, że swój czas poświęcacie. Nie zawsze ten czas jest doceniony. Ja Wam dziękuję w imieniu wszystkich. Jesteście dla naszej parafii darem od Boga. Niech Bóg Was błogosławi, byście spotykali się z szacunkiem otoczenia, z pomocą Waszych domowników, szczególnie oparcia Waszego, jakimi są Wasi mężowie. Babcie i dziadkowie ukochani, dziękuję Wam, że jesteście. Kochacie swoje wnuki bardziej może niż kiedyś swoje dzieci. Zazwyczaj tak jest, że babcia i dziadek dla tych wspaniałych istot maleńkich zrobiliby wszystko. Jesteśmy wszyscy braćmi jednego Ojca dzieci. Kochani moi, pamiętajmy o tym. Z takimi słowami na ustach, a myślę, że i w sercu, nie tylko ja, ale my wszyscy przychodzimy do świątyni, aby podziękować dobremu Bogu za tegoroczne plony, które zapełniły nasze spichlerze. Panie Władysławie, dziękuję. Wiesz za co w tygodniu. Bóg zapłać. Dzięki nim nie będziemy głodni na ziemi. Ale czy tak się rzeczywiście stanie? Czy takie jest bowiem nasze życzenie? To rzeczywistość, w której, w której żyjemy, pokazuje nieco inny obraz. Bo jak to jest właściwie możliwe, bracia i siostry? Jak to jest możliwe, że im więcej zbieramy plonów z pól, tym więcej jest na świecie ludzi głodnych, umierających z głodu? Im doskonalsza technika pomaga człowiekowi w pracy, tym więcej godzin i dni rolnicy spędzają na polach. No za tą pracę ciężko, kochani bracia rolnicy, do was się zwracam i klękam na kolanach w tym naszym wieczerniku. Dziękuję wam.
Wiem, bo przez kilkanaście lat prowadziłem gospodarstwo w domu macierzystym Chrystus Rex i doświadczałem waszej pomocy. Zawsze ilekroć się zwracałem, czy o kombajn, czy o sprasowanie, czy o pomoc. Dziękuję ślicznie. Nie mógłbym nie podziękować panu Tadeuszowi Mrozowi, Tadeuszowi Bednarkowi. Nie mógłbym nie podziękować panu Pachołkowi Stanisławowi. Mój Boże, czytałbym tą litanię wdzięczności, mimo że wtedy nie byłem waszym pasterzem. Pomagaliście. Pomagaliście świętej pamięci ojcu Włodzimierzowi, jak, samo, jak wozy jechały, kiedy było seminarium, był głód w klasztorze. To oni tam, spoczywający na cmentarzu, wstańcie do raportu. Bracia i siostry, wy wszyscy, których wierzymy w święte obcowanie, módlcie się za nami, szczególnie za braćmi rolnika. O to wszystko chcemy dziś zapytać i chociaż chcielibyśmy zapytać o to Pana Boga, to raczej musimy zapytać samych siebie. Choć wydaje mi się, że ktoś już nam to na to pytanie odpowiedział. Pozwólcie, że przytoczę. Święty Jan Paweł drugi mówił do nas w Płocku siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Nie zapominajmy o tym, że pieniądz, bogactwo i różne wygody tego świata przemijają, a zatem nie mogą być naszym celem ostatecznym. Osoba ludzka jest ważniejsza niż rzeczy, a dusza jest ważniejsza niż ciało. To też nigdy nikomu nie wolno dążyć do dóbr materialnych z pogwałceniem prawa moralnego. To są słowa świętego Jana Pawła drugiego. Z pogwałceniem praw drugiego człowieka. Dlatego serdecznie życzę wam wszystkim, aby nikt z was i nigdy nie próbował się bogacić kosztem bliźniego. Ponadto życzę wam, drodzy moi rodacy, wołał święty Jan Paweł drugi, żebyście w swoich dążeniach do polepszenia bytu materialnego nie zagubili zwyczajnej ludzkiej wrażliwości na cudzą biedę. A mogę zaświadczyć, że nie zarzuciliście tego, bo jesteście ludźmi, którzy umieją się dzielić. I to hojnie.
I bardzo też uważamy, uważajmy, żebyśmy się nie stali społeczeństwem, w którym wszyscy wszystki, wszystkim czegoś zazdroszczą. Tego, bracia i siostry, wystrzegajmy się. Nam nie braknie chleba. On dziś, składając wam życzenia na Boże Narodzenie, mówiłem. Niech nasza miejscowość Stara Łomnica, która ma siedemset lat, którą rozsławiają w całej diecezji przez uczestnictwo w tej uroczystości biskupa ordynariusza, biskupa Ignacego, który tak bardzo dziękował i cieszył się za waszą ciężką pracę i przygotowanie tej uroczystości. Niech nasza miejscowość, w której mieszkają ludzie, którzy doświadczyli gehenny z Sybiru, nigdy nie uciekają się do zła, do obojętności. A biorąc różaniec do ręki, niech mają ręce wolne od krzywdy ludzkiej i krwi dziecięcej. Niech stanie się nasza miejscowość raz jeszcze domem chleba. Kończąc, do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi Panie. I razem z wami chciałoby moje serce, jako bochen chleba, być darem wdzięczności dla siebie małżonków, dla dzieci, dla babci i dziadka, którzy świętą wiarę przekazali, abyśmy zawsze, ilekroć ta kruszyna chleba spadnie, podnieśli ją, bo jest dar Boży. A moc Najwyższego stąpi na nas i będzie nam błogosławić. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem, doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Kochani parafianie, wszyscy uczestnicy tej liturgii, przekażmy sobie znak jedności Bożego Pokoju. Pokój nam wszystkim. Uroczystość scholi, Bóg zapłać serdecznie za piękny śpiew, jak w katedrze. Uroczystości w naszym domu Bożym, tak pięknie celebrowane i upiększone śpiewem. Dziękuję Wam, kochani parafianie, raz jeszcze.
Dziękujcie, że macie takich młodych synów i córki, którzy się nie wstydzą służyć przy ołtarzu, swoim głosem służyć Panu Bogu. Dziękuję Wam serdecznie. A dziękuję również za pielgrzymkę pieszą do Starego Wielisławia, za liczny udział parafian, którzy tam przybyli. Jakie to piękne, kiedy ojciec z dziećmi idzie pieszo do Starego Wielisławia. Czy one nie zapamiętają tego do końca życia? Mieliśmy czwórkę dzieci w pieszej pielgrzymce. Niewinność tych dzieci. One są żywe, często przy ołtarzu się śmieją. Wybaczcie to, ale to taki młody wiek jest. No. Jeden drugiemu palec pokaże, już się cieszą. No i co z nim zrobisz? Nic nie zrobisz. Przyjdzie, popatrzy w oczy i co mam mu zrobić? Oni są kochani, dobrze, że są. Dziękuję za wczorajszą noc fatimską w klasztorze. Nasi parafianie też tam uczestniczą. Wczoraj miałem łaskę po szesnastu latach przemawiać na dziedzińcu, gdzie byłem dwanaście lat. Widzicie, was więcej ukochałem, bo szesnaście lat jest. Tak się cieszyłem, że byli parafianie od nas. Piękne nabożeństwa. Ogłoszenia duszpasterskie, msze święte w tygodniu z wyjątkiem wtorku, czwartku i soboty o godzinie siedemnastej. Ojciec Piotr w klasztorze mawiał często, gdy były rekreacje, że dobre dzieci wracają o trzeciej, a dobre wychowanie wraca na śniadanie. Do białego dnia, byle do pracy zdążyć. Cieszcie się, bo zasłużyliście na to, a Pan daje piękną pogodę. Pani sołtys Alicjo, dziękuję ściśle na ręce Pani za trud, za wszystko tym, którym dziękowałem, Pani jako gospodarzowi naszej tu wspólnoty Starej Łomnicy. Niech Bóg Trójcy Jedyny błogosławi. Panu Józefowi dziękuję, który mimo że się wyprowadził do Bystrzycy, ale często nas odwiedza, kawałek serca zostawił. Nie trzeba było się wyprowadzać, jeszcze tam nic nie ma, było mieszkać. I byłoby nam raźniej. Kochani, ja bym chciał, żeby wszystkim tak obudzić, niektórzy śpią, obudzić tak, Jarek, tak fest życzymy, tak elegancko i tym, którzy wczoraj sakrament małżeństwa zawierali, i dzieciom, i matkom błogosławionym stanie, i strażakom, i łomniczankom, wszystkim. No.
Życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. Niech miłości pokój w sercach naszych gości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Zanim udzielę błogosławieństwa, kosz sobie zostawię, miód też, sól też, a chleb bym prosił, żebyście zabrali na boisko i każdemu po kawałeczku, bo to jest dożynkowy poświęcony każdemu kawałek na spróbowanie, bo miodu by nie starczyło, a chleb starczy. Pan z wami. Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Zboże z pól już sprzątnięte, tradycja wieckarze, by to godnie uczcili we wsi gospodarze.
W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi Maniusiu mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo Jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda.